Zaczął się nawracać, kiedy może podobnie jak wy dzisiaj, zaczął słuchać w Mediolanie biskupa, który miał na imię Ambroży. Ambroży przepowiadał Ewangelię z mocą. Ale Augustyn mówi tak: słuchałem go, bo byłem ciekaw stylu, czy ładnie mówi, ale nie byłem ciekaw tego, co mówi. To mnie kompletnie nie obchodziło, treść mnie nie obchodziła. Słuchałem, czy mówi ładnie. Ale wiecie, to, że słuchał, już zaczynało go powoli zmieniać. Prawda zaczynała do niego powoli, powoli docierać. I wtedy zaczął się modlić i zapisał tę modlitwę. Ta modlitwa brzmiała tak. Daj mi, Boże, czystość i umiarkowanie, ale jeszcze nie w tej chwili. Jak ktoś chce, może się tak modlić, bo jak widać Augustynowi pomogło. Daj mi, Boże, czystość i umiarkowanie, ale jeszcze nie w tej chwili. I mówi, dlaczego w ten sposób się modlił? Dlatego, że bał się, że Pan Bóg go wysłucha. I jeśli go wysłucha, no to będzie mu się życie musiało zmienić. Mówi, a we mnie były takie pożądania, które ja wolałem nasycić niż odrzucić. Czyli to, jak żył, to jak postępował, podobało mu się. Ponieważ główny kłopot jego to był seks, seks, seks i seks, no to jego mama wymyśliła, że może by się udało go ożenić. To w małżeństwie będzie jakoś może normalniej, nie? Więc tę pierwszą jego kobietę, z którą miał nieślubnego syna, odesłano i zaręczono go z inną. Tylko pech polegał na tym, że dziewczyna miała dwa lata za mało, żeby wejść w małżeństwo. Trzeba było poczekać dwa lata na to, żeby ona była do małżeństwa zdatna. Co zrobił Augustyn? Znalazł sobie następną dziewczynę. Nie? Nie potrafił żyć bez kobiety, nie potrafił żyć bez seksu. Z jedną był zaręczony, z drugą na co dzień współżył. I, a jednocześnie słuchał Ewangelii. Przychodził na arenę i słuchał biskupa, który naucza.
I napisał tak. Posłuchajcie, to jest niesamowite zdanie. Uważam, że to jest najważniejsze zdanie, jakie Augustyn napisał w życiu. Były we mnie dwie wole, walczyły we mnie dwie wole, dobra i zła. I ja w tej walce byłem po obydwu stronach. Czujecie to? Poznawał coraz bardziej Jezusa i go fascynował. Ten Jezus jest fajny. Jezus jest dobry. Jezus jest piękny. Ale z drugiej strony ciągle siedział w grzechu i nie nazywał go grzechem. To mu się podobało. Były we mnie dwie wole, dobra i zła, walczyły ze sobą. Ja w tej walce byłem po obu stronach. I wtedy im bardziej do niego przemawiała Ewangelia, to Augustyn pisze w wyznaniach tak. I mówiłem ciągle jutro, jutro, jutro. Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. A chwilka stawała się miesiącami, latami, nie? I nie był w stanie się przełamać. Coś z tego doświadczacie sami? Co?